Georga Blochmana, dyrektora Goethe Instytut w Polsce.
No. Um, um, comme nous sommes en train de, euh, de célébrer l'amitié franco-allemande en Pologne, euh, euh, nous, nous nous sommes assemblés ici, euh, les, euh, nous deux, euh, Fabienne Roux-Lozinski, mon collègue euh, directeur de la, euh, euh, l'Institut français en Pologne, et moi. Euh,
Jesteśmy, jesteśmy tutaj we dwoje. Fabien Roux-Łoziński, dyrektor Instytutu Francuskiego w Polsce i ja, dlatego że świętujemy również, jesteśmy, świat, nasza obecność tutaj jest świadectwem przyjaźni francusko-niemieckiej.
Je voulais euh, juste, euh, à, à la suite de Georg Blochmann, directeur de l'Institut Goethe, souligner que l'année deux mille treize est l'année de, du cinquantième anniversaire du, euh, de la signature du traité de l'Élysée.
Chciałabym, zabierając głos jednocześnie z panem Georgiem Blochmanem, dyrektorem Instytutu Goethego, przypomnieć, że rok dwa tysiące trzynasty jest rokiem pięćdziesiątej rocznicy podpisania Traktatu Elizejskiego.
Et c'est pourquoi, euh, lorsque nous avons réfléchi à ce projet, euh, nous avons décidé de, de travailler sur un concept euh, inédit euh, et euh, intéressant, puisqu'il lie euh, l'art, la culture et l'économie euh, et la science. Et c'est pourquoi nous avons décidé de travailler sur les parfums et sur les odeurs.
Więc również w związku z tą rocznicą zastanawialiśmy się nad tym, nad jakimś projektem, który by łączył w sobie różne elementy i doszliśmy do wniosku, że właśnie wspólna praca nad tematem zapachu będzie połączeniem elementów sztuki, kultury, ekonomii i nauki.
Et euh, nous avons donc approché le Centre Copernic, qui a euh, euh, très euh, spontanément euh, accepté de se rallier à notre aventure et qui a été donc euh, notre partenaire euh, organisationnel principal euh, de cette euh, initiative, avec bien entendu bien d'autres partenaires dont vous trouverez les noms euh, sur euh, le petit dépliant euh, que vous avez ici. Euh, je voulais souligner également que nous avons pu travailler avec euh, euh, des, une ville de France, qui est une ville particulièrement connue pour ses parfums, puisqu'il s'agit de la ville de Grasse, entre autres, puisqu'il y a aussi bien d'autres partenaires, bien entendu.
Także skontaktowaliśmy się w związku z tym pomysłem z Centrum Nauki Kopernik, które zareagowało bardzo spontanicznie i zdecydowało się jakby przyłączyć do tej naszej przygody. Także Centrum Nauki Kopernik stało się naszym głównym partnerem, oprócz wielu innych, których nazwy znajdą Państwo na katalogu, jak również tutaj z tyłu broszury, którą Państwo dostali. Nie zdołałabym teraz wyliczyć wszystkich tych nazw. Chciałabym jednak podkreślić, że w ramach tego projektu współpracowaliśmy również z, z bardzo znanym miastem we Francji i bardzo szczególnym miastem, jakim jest Grasse.
Dans le cadre de ce projet, euh, vous êtes aussi bien entendu invités à, à participer aux, euh, aux conférences qui auront lieu euh, au Centre de civilisation euh, française et d'études francophones euh, rattaché à l'Université de Varsovie. La première conférence euh, a lieu ce soir à dix-huit heures trente avec Madame Sissel Tolaas. Vous avez également le programme euh, qui est indiqué euh, sur les documents qui vous ont été remis. Euh, je vous invite euh, très euh, chaleureusement à nous y rejoindre parce que je pense que les thèmes euh, qui seront développés par les spécialistes invités sont euh, très intéressants et permettront euh, des échanges euh, intéressants également euh, pour vous et pour vos lecteurs.
Zapraszam Państwa serdecznie na wystąpienia, wykłady, które odbędą się między innymi w Ośrodku Cywilizacji i Studiów Francuskich przy Uniwersytecie Warszawskim. Dzisiaj będzie o osiemnastej trzydzieści pierwszy, pierwsze z serii takich spotkań. Także zachęcam do, do ich udziału. Dzisiaj będziemy gościć panią Sissel Tolaas. Będzie to, zachęcam do, do, do zapoznania się z tą tematyką. Myślę, że będzie ciekawa zarówno dla Państwa, jak i dla Państwa odbiorców, czytelników.
Lassen Sie mich trotzdem, meine Damen und Herren, ähm, noch einmal auf den kulturellen Aspekt dieser Veranstaltung, auf den künstlerischen Aspekt dieser Veranstaltung hinweisen.
Szanowni Państwo, mimo wszystko chciałbym jeszcze zwrócić Państwa uwagę na ten kulturowy wymiar naszej imprezy.
Ich bin enorm glücklich, ähm, dass wir, also das erste Mal in meiner Berufskarriere, ähm, dass ich eine Ausstellung in einem Wissenschaftszentrum eröffnen kann.
Muszę powiedzieć, że jestem niezwykle szczęśliwy, że po raz pierwszy w mojej karierze wystawa jest organizowana, tego typu wystawa jest organizowana w Centrum Naukowym.
Selten hat man die Gelegenheit, die Nähe von Wissenschaft und Künsten ähm, so signifikant und so einleuchtend darzustellen, wie wir heute hier zusammen mit dem äh, Kopernikus-Zentrum und dem, äh, und dem Institut Français hier an diesem Ort.
Bardzo rzadko zdarza się, że jesteśmy w stanie w tak wspaniały sposób, w tak wyjątkowy sposób połączyć ze sobą naukę i sztukę, tak jak udało się to zrobić nam wspólnie z Centrum Nauki Kopernik oraz z Instytutem Francuskim.
Und ich möchte Ihnen noch nicht verhehlen, dass der Ursprung dieser Idee eigentlich zwei Bücher gewesen sind.
I chciałbym Państwu również powiedzieć, że ta idea zrodziła się na podstawie dwóch książek.
Es ist ähm, das große Buch des Ende des neunzehnten Jahrhunderts ähm, des ähm, französisch-flämischen Autors Joris Karl Huysmans, Gegen den Strich,
Była to między innymi bardzo opasła książka z końca dziewiętnastego wieku. Był to pisarz flamandzki.
und des äh, deutschen Autors Patrick Süskind, der das berühmte Buch Parfum geschrieben hat, eines der meistverkauften deutschen Bücher des zwanzigsten Jahrhunderts.
A druga książka, która stanowiła inspirację, to książka Patryka Süskinda, Perfumiarz, która stała się bestsellerem na rynku niemieckim.
In beiden Büchern wird die zentrale Stellung des Duftes als äh, menschliche Äußerungsform und als menschliche ähm, Kommunikationsform beschrieben.
W obydwu książkach autorzy opisują zapach jako centralną formę wyrażania osobowości człowieka i jako centralną formę komunikacji.
Und es ist Deutsch und Französisch und es ist in Polen, weil wir hier starke Partner haben, bei denen wir uns allen bedanken wollen.
I bardzo się cieszę, że mamy bardzo silnych partnerów niemieckich, francuskich i polskich, którym serdecznie niniejszym chciałbym podziękować.